Zastanawiałeś się kiedyś, co sprawia, że ty to ty? To przedświaty. Miejsce, gdzie nowe dusze dostają swoją osobowość, zanim zejdą na ziemię. Mentorzy, tacy jak ja, pomagają im odkryć powołanie, ale jest pewien drobiazg. Nie powinno mnie tu być. Rano wyglądało, że to będzie najlepszy dzień w moim życiu.
Zagrasz dziś z nami, zaczynamy o siódmej.
Jest! Juhu! Gram koncert! Normalnie sam nie wierzę, że mnie wzięła. Dorotea!
Uważaj! O B H P słyszałeś?
Oj, o, jest, sorki. O!
Okej, słuchaj, nie wątpię, że miałeś super życie, ale ta ziemia to jakaś lipa. Bardzo dobrze mi tu jest. Mam tu wszystko obcykane. Krążę wśród mgieł, rozwiązuję sudoku w myślach.
Ale życie na ziemi jest fascynujące, serio.
Przerobiłam z tysiąc mentorów, wszyscy zawiedli mnie nienawidzą. Była Teresa,
Przepełnia mnie współczucie dla wszystkich dusz. Poza tobą strasznie mnie wkurzasz.
no Kopernik,
Czy myślisz, że świat się kręci wokół ciebie dwadzieścia dwa?
no Maria Antonina.
Nie smakuje ci ciasteczko? To zjedz!
Przejdzie ci koło nosa mnóstwo atrakcji, na przykład pizza. Czekaj, zero smaku, zero węchu?
Ani dotyku. Czujesz?
Tak, tak, już łapię. Spędzamy na tym świecie tylko krótką chwilę. Pokaż tę najlepszą, najbardziej genialną wersję siebie.
Siedzę tu już czort wie jak długo i dotąd nie widziałam nic, co by mnie zachęciło do życia. Aż tu nagle zjawiasz się ty i naprawdę kochasz życie. To może nie jest tak najgorzej.
I'm feeling alive. I'm feeling alive, alive, alive.
Co w duszy gra?
Co za jakiś
Nie ciesz się, nic im nie jest. Tu nie da się nikogo wykończyć. Nie to, co na ziemi, prawda?